Gotycka architektura to nie tylko katedry czy kościoły. Tutaj mają Państwo przykład północno-niemieckiej architektury obronnej. Cóż, dziwnie brzmi północno-niemieckiej, bo to przecież Zamek Krzyżacki w Malborku, a właściwie, jak widać na tym dobrym ujęciu, jest, są to trzy zamki schowane jak matrioszka jeden w drugim. Najbliższa nam wieża i stosunkowo niski mur to tak zwany Zamek Niski. Za nim widać potężną bryłę Zamku Średniego, a wieża na samym końcu pochodzi z Zamku Wysokiego. Gdyby ktoś chciał zdobywać taką twierdzę, musiałby trzykrotnie oblegać trzy kolejne zamki. Rzecz w tym, że ani w średniowieczu, ani w czasach nowożytnych nikt nigdy nie zdobył Malborka. Nawet kiedy oblegany był przez Szwedów podczas potopu, to po bardzo długiej, prawie rocznej obronie Malbork poddał się z głodu. Natomiast nikt nigdy Malborka nie wziął szturmem. Nawet kiedy król polski Kazimierz Jagiellończyk oblegał Malbork i wkroczył w końcu do niego, to stało się to w wyniku przekupienia czeskiej najemnej załogi. Krzyżacy po prostu nie płacili żołdu i kiedy król polski obiecał Czechom, że zapłaci im zaległy żołd i weźmie ich na swoją służbę, to Czesi otworzyli bramy, umożliwiając zresztą wielkiemu mistrzowi ucieczkę, ale o tym będziemy mówić przy okazji wojny trzynastoletniej. Warto zwrócić uwagę, że jest to architektura ceglana. Północna Europa wymusza coś takiego, a to mianowicie po prostu z braku kamienia budowlanego. Nie mamy tutaj w okolicy kamieniołomów czegoś miękkiego, wapienia czy tufu. Trzeba budować z tego, co jest, a jest glina na cegły. Koś-, Kościół Mariacki w Gdańsku, który Państwo oglądali, jest największą ceglaną budowlą na świecie. Oczywiście nie największą w ogóle, są inne, ale zbudowane z innych materiałów. Z cegły największym budynkiem jest Gdański Kościół Mariacki. Popatrzmy na inny Kościół Mariacki, ale tym razem w Krakowie. Ten, to dzieło sztuki Państwo z pewnością znają. Jest to tak zwany ołtarz Wita Stwosza. Pochodzący z piętnastego wieku ołtarz to ściśle rzecz biorąc nadstawa ołtarzowa. Nie chodzi tutaj o mensę, o płytę ołtarza, tylko o szafę znajdującą się powyżej, a jest to szafa olbrzymia, kilkunastometrowej wysokości. Drzwi owej szafy zamykają się i otwierają. Być może ktoś z Państwa, będąc w Krakowie, był świadkiem zamykania czy otwierania ołtarza. Na każdym z dwóch skrzydeł drzwi, po każdej stronie, są po trzy rzeźbione obrazy, kwatery przedstawiające sceny z życia Maryi.
Kiedy otworzą się drzwi i widać główną scenę, można zauważyć, że jest to scena tak zwanego zaśnięcia Matki Bożej, czy też w niebo wzięcia. Proszę się przyjrzeć na zbliżeniu. Matka Boża w ramionach świętego Piotra, obok młody jeszcze święty Jan i inni apostołowie. Scena zaśnięcia Matki Bożej. Wit Stwosz, autor tego, tego ołtarza, pochodził z Norymbergi, no, Veit Stosz się nazywał, był Niemcem i jak ktoś zręcznie powiedział, był gastarbeiterem szukającym pracy tutaj w Polsce. Otrzymał wielkie zlecenie. dwanaście lat trwała konstrukcja samego ołtarza. Na koniec dwa dzieła sztuki rzeźbiarskiej z Gdańska, dzieła, które można oglądać dzisiaj właśnie w Kościele Mariackim. Pierwszym i starszym jest Pieta. Przypominam, Pieta to scena, kiedy Matka Boża trzyma na kolanach ciało Chrystusa zdjęte z krzyża. Kamienna piętnastowieczna Pieta gotycka. Drugim natomiast dziełem jest rzeźba tak zwanej Pięknej Madonny. W piętnastym wieku był, było to bardzo popularne ujęcie. Mamy co najmniej kilka zabytków o podobnym kształcie. Wiąże się z tym, też z tym legenda powtarzana w wielu hanzeatyckich miastach, a mianowicie, że taką Madonnę wyrzeźbił zbrodniarz skazany na śmierć, a sąd, gdy obejrzał dzieło, stwierdził, że coś tak pięknego mógł stworzyć tylko człowiek dobry i zbrodniarza, czy rzekomego zbrodniarza uwalniano od kary. Jak mówię, jest to legenda ruchoma występująca w wielu miejscach i nie należy się nią specjalnie martwić. Przypomina nieodparcie legendę o gdańskim zegarze astronomicznym z tego samego kościoła, późniejszym, bo szesnastowiecznym. Jakoby zegarmistrzowi, który to, dzieło to stworzył, Rada Miejska kazała wy-, wykłuć oczy, żeby nigdy już nie był w stanie w żadnym mieście zrobić czegoś podobnego. Zegarmistrz poprosił tylko, żeby mu dano jeszcze dotknąć tego zegara, po czym uszkodził jaką, jakąś część, która sprawiała, że zegar nigdy już nie chodził dobrze. Zapraszam na kolejne zajęcia. Tym razem będziemy mówić o drzwiach gnieźnieńskich.